Pozwól, że opowiem ci coś, co zaniepokoi większość ludzi. Istnieje cicha wiara, która codziennie niszczy finansowe marzenia zwykłych osób. Przekonanie, że minął już ich punkt zwrotny, że przyszli za późno, że nie ma sensu zaczynać. Ta wiara to jedno z największych kłamstw, jakie klasa średnia opowiada sobie samej. A wiesz, co jest gorsze? Działa jak doskonały środek znieczulający, aby usprawiedliwić przeciętność aż do ostatniego dnia pracy. Warren i ja spędziliśmy dziesięciolecia obserwując zachowania finansowe, a nie odległą od rzeczywistości teorię akademicką. Obserwowaliśmy prawdziwych ludzi z prawdziwymi pensjami, stawiających czoła prawdziwym problemom. I odkryliśmy coś brutalnego. Większość ludzi nie ponosi porażki z powodu braku możliwości lub niewystarczających dochodów. Ponoszą porażkę, ponieważ traktują czas jak wroga, podczas gdy powinni traktować go jak sojusznika. Poznałem parę, która w wieku 52 lat podjęła decyzję, która całkowicie zmieniła ich finansowe przeznaczenie. Ona pracowała jako asystentka administracyjna, zarabiając 4000 dolarów miesięcznie. On, kierowca aplikacji, wahał się między 3 a 5 tysiącami dolarów w zależności od tygodnia. Dochód rodzinny wynosił od 7 do 9 tysięcy dolarów. Nic spektakularnego, nic godnego nagłówków prasowych. Większość spojrzałaby na tę sytuację i dostrzegła ograniczenia. Ja widziałem jasny potencjał matematyczny. Mieli 13 lat do osiągnięcia wieku 65 lat, 156 miesięcy. Zdefiniowali cel, który brzmiał absurdalnie dla ich przyjaciół: zgromadzić 500 tysięcy dolarów. Większość się śmiała. Nazwali to iluzją. Ja nazwałem to wykonalną arytmetyką. Ponieważ 500 tysięcy dolarów podzielone przez 156 miesięcy daje 3205 dolarów miesięcznie. Przy dochodach od 7 do 9 tysięcy wyzwaniem nie była zdolność matematyczna. Była to dyscyplina behawioralna. I oto część, która oddziela tych, którzy budują bogactwo, od tych, którzy tylko narzekają. Dyscyplina behawioralna to wybór, a nie genetyczna loteria. Zacznijmy od pierwszego kroku, którego większość odmawia podjąć. Ta para obcięła wszystko, co wydawało się ważne, ale było czystym teatrem finansowym. Plan opieki zdrowotnej premium stał się planem podstawowym. Oszczędność 580 dolarów miesięcznie, Większość powiedziałaby, że to niebezpieczne, że zdrowie nie ma ceny, że to nieodpowiedzialność. Ja mówię, że różnica między planem premium a podstawowym to zazwyczaj komfort hotelowy i czas oczekiwania na konsultację planową, a nie jakość opieki w nagłych wypadkach. Klasa średnia uwielbia płacić za luksus przebrany za potrzebę medyczną. Nazywają to rozwagą. Ja nazywam to drogą głupotą. Sprzedali samochód kupiony na kredyt. Kupili używany za 12 tysięcy dolarów gotówką. Wyeliminowali ratę w wysokości 900 dolarów miesięcznie. Teraz zwróć uwagę na prawdziwą matematykę tej decyzji, ponieważ to tutaj większość okrutnie się myli. 900 dolarów miesięcznie przez 13 lat to 140 400 dolarów tylko w zapłaconych ratach. Ale to nie jest prawdziwy koszt. Prawdziwy koszt to to, co te 900 dolarów mogłoby zrobić, gdyby zostały zainwestowane. Przy 10% rocznie 900 dolarów miesięcznie przez 13 lat zamienia się w 228 tysięcy dolarów. Samochód na kredyt nie kosztował 140 tysięcy, kosztował 228 tysięcy w niezbudowanym bogactwie. To nie jest opinia, to arytmetyka, która nie negocjuje z ego. Subskrypcje streamingowe, których nikt nie oglądał w całości. Droga siłownia, używana 3 razy w miesiącu. Restauracja co weekend jako święty rytuał. Większość nazywa to niezbywalną jakością życia. Ja nazywam to krwawieniem kapitału przebranym za komfort. Oni wszystko obcięli. Uwolnili 1800 dolarów miesięcznie, nie zarabiając ani centa więcej. Po prostu przestali pozwalać pieniądzom uciekać przez dziury, których nawet nie zauważali. I oto matematyka, która irytuje tych, którzy wolą żyć w zaprzeczeniu. 1800 dolarów inwestowanych miesięcznie przez 13 lat przy 10% rocznie równa się 493 tysiącom dolarów. Byli już 7 tysięcy dolarów od celu 500 tysięcy, nie zwiększając dochodów, a jedynie eliminując głupotę. Większość woli utrzymać swój standard i narzekać, że oszczędzanie jest niemożliwe. Ci zdyscyplinowani obcinają zbędne wydatki, inwestują różnice i pozwalają, aby procent składany pracował w ciszy. Teraz nadszedł czas na część, która ujawnia prawdziwą mentalność. Większość postrzega wzrost dochodów jako pozwolenie na wydawanie więcej. Awans staje się pretekstem do zmiany samochodu, podniesienia standardu, nadmuchania stylu życia. Nazywają to zasłużoną nagrodą. Ja nazywam to głupotą przebraną za celebrację. Ta para zrobiła coś radykalnie przeciwnego. Traktowali każdy dodatkowy cent jako dodatkową amunicję do przyspieszenia procentu składanego.
W drugim roku ona dostała awans. Pensja wzrosła z 4000 do 4700 dolarów. 700 dolarów więcej miesięcznie. Większość kupiłaby większy telewizor, wymieniła meble, zaktualizowała telefon komórkowy. Oni nie ruszyli ani centa. Zwiększyli miesięczne wpłaty z 1800 do 2500 dolarów. On dostosował strategię w aplikacji. Skoncentrował się na kursach na lotnisko w weekendy, w okresach największego popytu, w godzinach szczytu, których większość unika dla wygody. Zwiększył średnią miesięczną z 4000 do 5200 dolarów, 1200 dolarów więcej. Nie ruszyli? Zwiększyli wpłaty do 3200 dolarów miesięcznie. Większość świętuje podwyżki, natychmiast poprawiając styl życia. Nieliczni zdyscyplinowani świętują, zwiększając stopę akumulacji. To tutaj procent składany zaczyna naprawdę ryczeć. 3200 dolarów miesięcznie przez pozostałe 11 lat przy 10% rocznie równa się 764 tysiącom dolarów. Przekroczyli cel 500 tysięcy o 264 tysiące. A wiesz dlaczego? Ponieważ traktowali dodatkowy dochód jako kapitał inwestycyjny, a nie jako wymówkę do konsumpcji. Oto coś, co oddziela bogatych od zadłużonych z wysokimi pensjami. Zrozumienie przepisów podatkowych. Większość ignoruje podatki aż do momentu zapłaty, potem narzeka, że rząd za dużo kradnie. Ci zdyscyplinowani studiują kodeks podatkowy z poświęceniem, które większość rezerwuje na seriale na platformach streamingowych. Ta para odkryła, że wpłaty na prywatne ubezpieczenie emerytalne typu PGBL zmniejszały podstawę opodatkowania podatku dochodowego. Przy wspólnym rocznym dochodzie 116 tysięcy dolarów mogli wpłacać do 12% dochodu brutto, odliczając go od podatku. Oszczędzali około 3400 dolarów rocznie, które trafiłyby bezpośrednio do urzędu skarbowego. Te pieniądze zostały przekierowane na procent składany. Warren i ja zawsze twierdziliśmy, że każdy dolar zaoszczędzony legalnie na podatkach to dodatkowe paliwo do wolności. To nie jest oszustwo podatkowe, to nie jest nielegalność, to wykorzystywanie narzędzi, które prawo oferuje, ale które większość ignoruje z powodu lenistwa intelektualnego. Wykorzystali również zwolnienie z podatku od zysków z akcji do 20 tysięcy dolarów miesięcznie.
W ciągu ostatnich 3 lat z już solidnym portfelem realizowali zyski w ramach limitu zwolnienia, rebalansując portfel bez płacenia ani centa podatku. Większość płaci niepotrzebne podatki, ponieważ uważa, że studiowanie podatków jest zbyt skomplikowane. Ci zdyscyplinowani rozumieją, że złożoność to wymówka dla leniwych. Teraz pozwól, że opowiem o czymś, co ujawnia, kto naprawdę rozumie ryzyko. Większość myli dywersyfikację z inteligencją, jakby rozłożenie pieniędzy na 20 różnych aktywów było dowodem wyrafinowania. Ta para utrzymywała prostą i brutalną alokację 70% w obligacjach o stałym dochodzie indeksowanych do inflacji plus realne odsetki, 30% w akcjach ugruntowanych firm wypłacających dywidendy. Żadnych kryptowalut z obietnicą szybkiego wzbogacenia się. Żadnego day tradingu, żadnych egzotycznych funduszy nieruchomości, żadnego finansowego teatru, który obiecuje skrót, ale dostarcza zmienność i straty. Warren i ja zbudowaliśmy Berkshire Hathaway na filozofii nudnej dla większości. Kupować aktywa generujące przewidywalne przepływy pieniężne, unikać spekulacji przebranej za inwestycje, czekać, aż procent składany wykona ciężką pracę. Ta para podążała za tą samą filozofią. W latach hossy giełdowej świętowali dyskretnie. W latach spadków zwiększali wpłaty na akcje, wykorzystując niskie ceny. Większość sprzedaje w panice, gdy rynek spada, i kupuje w euforii, gdy rośnie. Ci zdyscyplinowani robią dokładnie odwrotnie. Oto szczere pytanie, na które musisz odpowiedzieć. Inwestujesz arytmetycznie czy emocjonalnie? Ponieważ rynek nie lituje się nad tymi, którzy działają pod wpływem strachu lub chciwości. Oni zrozumieli, że prawdziwe ryzyko to nie krótkoterminowa zmienność. Prawdziwe ryzyko to osiągnięcie 70 i zależność od nędznej rządowej emerytury. To jest ryzyko nie do zaakceptowania. Większość traktuje inwestowanie jak plastikową roślinę. Stawia w kącie i zapomina, albo codziennie ją przestawia z powodu lęku. Oba podejścia to głupota. Ta para rewidowała strategię co 6 miesięcy z chirurgiczną dyscypliną. Nie zmieniali jej pod wpływem impulsu czy wiadomości z gazet. Sprawdzali, czy alokacja pozostaje odpowiednia, czy wydatki nie zaczęły ponownie podstępnie rosnąć, czy jakieś aktywo nie było przeważone. Okresowa uwaga bez obsesyjnej ingerencji. Utrzymywali prosty arkusz kalkulacyjny z 5 kolumnami: miesięczne wpłaty, zgromadzone saldo, roczna rentowność, cel końcowy, pozostałe miesiące.
Każda półroczna rewizja była rozliczeniem się z samymi sobą. Jeśli wpłaty spadły, badali dlaczego i korygowali. Jeśli wydatki wzrosły, ponownie bezlitośnie je obcinali. Większość nie jest w stanie rozliczyć się z własną dyscypliną. Woli żyć w komfortowym zaprzeczeniu, dopóki kryzys nie zmusi ich do brutalnego stawienia czoła rzeczywistości. Oni wybrali dobrowolne stawienie czoła matematyce co 6 miesięcy. Nazywają to nieznośną ofiarą. Ja nazywam to dorosłym, który bierze odpowiedzialność za własną przyszłość. W wieku 65 lat osiągnęli 532 tysiące dolarów. Wolność finansowa nie przyszła szybko, ale przyszła z matematyczną pewnością, ponieważ szanowali arytmetykę, unikali głupoty behawioralnej i traktowali procent składany jako zasadę niepodlegającą negocjacjom. Możesz zrobić dokładnie to samo po 50, ale musisz zaakceptować niewygodną prawdę, której większość odmawia. Klasa średnia nie bogaci się, dekorując klatkę ładnymi meblami i drogą elektroniką. Bogaci się, obcinając głupie koszty przebrane za potrzeby, traktując wzrosty dochodów jako dodatkowy kapitał zamiast pozwolenia na wydawanie, wykorzystując przepisy podatkowe na swoją korzyść zamiast je ignorować, utrzymując zdyscyplinowaną alokację bez finansowego teatru i okresowo rewidując strategię bez emocji. Większość woli wierzyć, że urodziła się za późno, że przegapiła odpowiedni moment, że nie ma sensu zaczynać. Ci zdyscyplinowani zaczynają już dziś, przestają tracić kapitał na bzdury i pozwalają czasowi pracować na ich korzyść. Oto binarny wybór, przed którym teraz stoisz. Możesz dalej usprawiedliwiać przeciętność eleganckimi wymówkami o jakości życia i nieodkładalnych potrzebach. Albo możesz obciąć zbędne wydatki, wpłacić różnicę i zaufać arytmetyce procentu składanego. Pierwsza opcja jest komfortowa, dopóki nie osiągniesz 65 lat bez środków, zależny, bez alternatyw. Druga opcja jest niewygodna przez kilka lat, ale na końcu daje ci wolność. Dyscyplina boli mniej niż żal. Zawsze bolała, zawsze będzie boleć. Różnica polega na tym, że ból dyscypliny mija, gdy osiągasz wolność. Ból żalu trwa do ostatniego dnia.